Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Benek z tej strony i Vintage Story. Co ja tu miałem do zrobienia? Dawno mnie tu nie było. Ale o, chciałbym sobie to wymienić na, na drewno. To też elegancko. dwadzieścia sześć sztuk, tego jeszcze mam całkiem sporo. Ale ja dzisiaj chciałbym wylać lamelki i posprzątać tą piwniczkę. Nazbierało się tych wszystkich pierdół sporo. I już mnie to zaczyna mierzić. Trzeba będzie jak najszybciej zająć się tymi skrzynkami. No, to mamy nawet motykę. Właśnie tylko dlatego, że rozgardiaż jest niesamowity. Aha, tu jeszcze kości. Tu mamy już przygotowane palenisko z tyglem. Będziemy roztapiać brąz cynowy i odlewać tutaj te lamelki i część jeszcze rzeczy. tysiąc sześćset jednostek będzie. No i ze trzy węgla spróbujemy, zobaczymy. Ja się zajmę robieniem łopaty. Jak to tu wygląda? Jeszcze. Ażby tyle poszło? pięć sztuk czy sześć? Dużo. Ciekaw jestem, czy proces się zacznie. Mam nadzieję, że nie, że będzie kontynuowany. Bo tam w garnku chyba był bug. No jest okej. Czyli jeszcze ze dwa. Trzeba sprawdzić. O, zobaczcie, jeszcze.
Powiem wam, chyba trzeba będzie sekwoję ściąć. Co oni tak tam wrzeszczą? Aktualna aktywność szczelin niski poziom. Więc o co kaman? O! O, daleko. I rozsypał się nad ziemią. Gdzie one są, te skurczybyki, no? Drze japę koleś. A tu jest e, poziom niski, jeszcze mi się koło domku. O! To jest ładna sztuka. Tylko on... <laughs> Jakiego ma fuksa, że nie wpadł tam. Nie został pociągnięty. I jeden przez drugiego, nie? Holender. Ja czuję coś, że będę tutaj osaczony. Czy tam był wilk, czy tam był... A tu jesteś. O. Dobra broń. Hm. Niestety, albo nic nie rzucił, albo nie zwróciłem uwagi, czy coś wpadło do kielni. O, nawet drzwi się udało zamknąć. Jesteś, jesteś, patrzcie, w samą porę. I pusto. Dobrze jest. Niech to mi teraz wszystko ładnie stygnie. A ja pójdę tutaj na dół pouzupełniać. Podłogę zrobi się inną.
A podłogę zrobi się inną. Dobra. A tu jeszcze wykopiemy to. Dobra, jeden garnek jest pusty. Praktycznie za momencik. W którym było jedno tu, nie? O. Zjedzone i można coś nastawić. Bo mamy te piętnaście mięsa. sześć rzepy. I tak zaraz będę chyba też ruszał zobaczyć, jak tam zbiory. Tylko boję się, Holender, że... I cebula. Że mnie potwory gdzieś tam, znaczy wilki dopadną. Bo może tak być, że gdzieś tam są. No i teraz wszystko gra. Mógłbym iść na przeszpiegi, jest godzina jedenasta czterdzieści sześć. Hmm. Budulca troszeczkę mam, tak żeby gdybym mógł się gdzieś, albo musiał nawet, a nie mógł, podnieść w górę ze względu na obecność harpagana. Ale może, może nie będzie potrzeby. Bo już się bałem, że sobie upodobały ten mój ogródek. Dojrzały len. Zobaczcie. Zbieram zbiory. <laughs> Zbieram zbiory. Tutaj ziemniaki, stadium wzrostu dwa na siedem. Uuu. Bardzo wolno im się rośnie, bardzo wolno. W razie czego na owsiankę starczy. Zobaczcie, doszło do tego momentu, że zaczyna się jesień. No ja domek mam co nieco ogarnięty, nie mówiąc o tym, że nie jest jeszcze upiększony jak należy. No i to drugie piętro. Ale już jesteśmy zmuszeni do tego, żeby, że jeśli chcemy eksplorować, to trzeba raczej znowu wybrać się gdzieś dalej. To jeszcze rzepa.
I kukurydza. Wyjedz jeden. Yy, trzeba będzie wybrać się gdzieś dalej i domek stawiać. Trochę tego jest, powiem wam. O mamo. Przecież ja tutaj mam te mózgi psujące się, masakra jakaś. Nie, bo do piwniczki wpadnie. I właśnie o to mi chodziło. Taka rzeźnia. Czy one są z tabliczką? Nie. Dobra, sześć tych. Nie można. I teraz tak. Oj, nie można z tabliczką. O, no to bubel. Bubel, bubel. I kicha. Dobra, tu się ugotowało. Można słoiczek napchać. Z tym, że te zboża jeszcze chciałbym rozdzielić. Tu gdzieś był tłuszcz. Kolejny słoiczek fajnego żarcia. I pusty słoik. Dobra, my jesteśmy najedzeni. Tutaj mam jeszcze szesnaście do rozłożenia sztuk. O.
No, nasiona się nie psują. Na chłód. O! Żyta na chłód minus dwanaście. Dojrzewania czas dziesięć dni, cały miesiąc. W moim przypadku. Czyli pod koniec września bym jeszcze zbierał. Biorę. Marchew też biorę. Minus jeden. To nie bardzo. A marchew ile dni? Osiem. Tu jest jedenaście soja. Dużo. Osiem i pół dnia, dziewięć dni. Też miesiąc. No teoretycznie, nie? Miesiąc. Ryzykować? Ryzykuję. Pewnie, że tak. We wrześniu będzie minus pięć, wątpię. Może o poranku? Nie. I teraz tak, rzepa potrzebuje... O, czy to jest wszystko już? Ale tutaj mogę sobie sadzić rzepę. Przeżyjemy tyle rzepy. Ludzie. Osiem marchewek. A, też, też jest potrzebne. Czy z tą dynią coś jeszcze będzie? Może i będzie. Nie widzę żadnych owoców. No i tej marchewki już nie posadzę. Chociaż tu i tu. No tutaj już nie ma szans. Zniszcz, aby zebrać? O! Łorany. A to jest grow, growing napisane. Corn. To jak zebrać? Tu przy rosnącym życie nie ma zniszcz, aby zebrać. Czyli to chyba jest już, że tak powiem, okej.
Czyli będziemy mogli posadzić marchew, ależ oczywiście. Co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? I tu jest azot N. Świetnie. Super. Jeszcze coś mieliśmy, prawda? Nie, no rzepa jeszcze. Nie! dziesięć dni kukurydza. Nie, z kukurydzą nie przeginam. Mam jej nie, nie, niezbyt wiele. Tak więc nasiona sobie zostawiam na przyszły rok. Tu wszystko wykopać, mama mia. Roboty co niemiara. Za dnia trzeba będzie się przejść i, i poszukać tego andezytu cholernego, bo już go nie mam. Na robota stoi. Cała ta ściana jeszcze jest do skończenia. Dawać mi tu łopatę, kurde. Dobra. I podłoga jeszcze. Hm. Czy ja mam przy sobie jeszcze tą podłogę? Mam, mam jeszcze mnóstwo kukurydzy. Powiedzcie, ile ona się... Może być. Może być. Czekajcie, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No można tak zrobić. Super. A to takie badziewne, taka kaszana, to zastąpiona będzie innym drewnem i tyle. Może będzie jeszcze jakaś mała zmiana, ale na tą chwilę tak powinno to wyglądać. Są lamelki. Labelki z brązu cynowego osiem sztuk. No i można by było się zająć natychmiastowym wypalaniem kolejnych tysiąc trzysta jednostek.
I teraz tak podkładamy. I podpalamy. Hmm. Tutaj zbieramy narzędzia. I teraz tak. No, jestem troszeczkę zapchany. Te cholerne mózgi. Ale te maliny mógłbym tu włożyć. Trzy dni świeże. I można by było ogólnie tutaj przerzucić wszelakie zboże. No te mózgi to stąd zabiorę. Będą się psuły gdzie indziej. O. Zboża, mięso i warzywa. I, no i owoce. Tych owoców będzie znacznie więcej w przyszłym roku. A tu sobie wrzucimy nasionka. No i jeszcze, proszę bardzo. Sześć tego węgla wrzuciłem. W samą porę przybiegłem. Starczy sześć może. Ostatnio topiliśmy tysiąc sześćset jednostek. No, moi drodzy, miedzi nam brakuje. Tu jest jeszcze na wszelki ratunek brąz cynowy, kawałki. Sztabek, myślę, też nam już wystarczy. Sześć sztuk. To sporo. Znacznie. Mięsa mamy zbyt mało, żeby cokolwiek pichcić. O. Na tą chwilę te trzy mózgi będą z nasionami leżały. <laughs> Dobra, i to też. Niczemu to nie przeszkadza. Hmm.
My natomiast po odzyskaniu trzynastu sztuk bruku z andezytu. Aha, dobra. No dobra, no. Blisko, blisko, coraz bliżej. Tylko właśnie ta podłoga... Nie, ta podłoga musi być na tym poziomie. To trzeba wszystko wydłubać. A kurde, mam kilof, to dłubiemy. To nie Minecraft, więc nie znajdziemy tu rudy węgla zaraz. Jak tam sytuacja? No, powiem wam. Znowu przyszedłem w takim momencie na styk. Wyczucie, kurczę. Bruk z perydotytu, o. No, od razu nabrał wyrazu. Troszkę kilofa poszło, co prawda, no ale naturalna sprawa, tak musiało być. Ale dostało to rąk i nóg, jeśli można tak to ująć. Tutaj schodki. Coraz fajniej, coraz fajniej. Jest. I teraz tak. W szybkim tempie nam te lamelki pójdą. Aha, oczywiście jeśli miedzi się, w miedź się zaopatrzymy, bo... No, w następnym odcinku drobna wyprawa. W zasadzie jest piąta pięćdziesiąt dziewięć rano, czyli już by trzeba było uskutecznić taką wyprawę. Kilof yy, następny mam.
Yy, jeszcze jeden będzie tutaj, o, w zanadrzu. Jeszcze jedną siekierkę bym sobie chętnie zrobił. Ile my tu jeszcze mamy tego? Miecza raczej nie, ale jeszcze jedną motykę. I jeszcze jeden wykrywacz. I sztabka. Oj, dziękujemy bardzo. Ale to i jasno się zrobiło. Ja wam wszystkim dziękuję. Serdecznie pozdrawiam. W następnym odcinku lecimy na wyprawę po, po miedziuchę. Na razie, hej.